Cztery pozornie praktyczne organizery Ikea, które nie zawsze jednak sprawdzają się. Zaobserwuj teraz mój profil o organizacji domu i życia, żeby otrzymać kolejne wskazówki. Miejsce czwarte, uchwyt na talerze Bdatera. Może mieć zastosowanie do bardzo szerokich szuflad, ale przy 60 czy 50 to taki trochę przerost formy nad treścią. Kolejny przedmiot do odkurzania i przestawiania z miejsca na miejsce. Miejsce numer 3, uchwyt Palviken. Może w bardzo małych przestrzeniach, gdzie naprawdę każdy centymetr ma znaczenie. Poza tym to znów kolejny mebel, który się kurzy, a i tak nie pomieści wiele rzeczy. Miejsce drugie może Was zaskoczyć, dobrze znana bariera. Zgadzam się, że może pomóc. Zauważyłam jednak, że podczas takiej przemyślanej, kompleksowej organizacji zostaje jako jednak taki zbędny element. Zamiast niej zdecydowanie poleciłabym dodatkowe półki, odgracenie z różnych niepotrzebnych rzeczy, a barierę tylko użyłabym w ostateczności. Miejsce pierwsze, przedmiot, który ma równie wielu zwolenników, jak i przeciwników. Ja zdecydowanie należę do tych drugich, to murwel na buty. Potrafi naprawdę irytować, trzeba wyciągnąć całą konstrukcję, żeby użyć buta. Okej, jeśli nie masz już zupełnie wyboru, mało miejsca, jednak stanęłabym na głowie, dorobiła dodatkowe półki, żeby uniknąć tego topornego według mnie rozwiązania. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tych rozwiązaniach, które Ci się z nich sprawdziło, a które niekoniecznie.